Macko kocičák, každej ho má strašně rád. Je to nejlepší kamarád a koksu má plný hrad. Jej.
Czy tylko ja nie zrozumiałem, co on zaśpiewał?
<laughs> Ahoj, já jsem Macko, vás vítám u dalšího videa a dneska...
Zagramy w Minecraft!
Jej! Juhu! Dajcie lajka!
Tak nie, nie.
W Kores dzisiaj gramy.
Będziemy grać w C S a i Lola i Dotu, jest fajnie!
Jej! Jej!
Uhu!
Woohoo! Dobra, już jesteśmy na arence. Jak słyszeliście, jak słyszeliście, w naszych vlogach zagościł Czech.
A witam, witam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie, Agnieszka.
Ja nazywam się Gimper.
A
<laughs>
Nie za bardzo potrafi gadać po, po naszemu, ale nas, nas rozumie.
Co mówisz, Froxiu? Ja nie rozumiem.
On wszystko rozumie, tylko po prostu nie umie gadać w naszym języku.
właśnie to jest najlepsze, że Czesi rozumieją i naszą pisownię i wymowę, ale nie potrafią gadać.
No właśnie.
Śmiesznie.
Fajnie, bo ktoś zostawili pod tym odcinkiem sześćset lajków albo pięćset. Mam nadzieję, że dacie radę. A
Znaczy, możecie wbić cztery tysiące, bo w sumie jedno kliknięcie nic nie robi, tak? No to czy sześćset, czy cztery tysiące, jaka różnica, nie?
jak pewnie zauważyliście, gramy na mapie, znaczy na minigame'ie Kores. Na, na szczęście Kors, dobra,
Kors to się czyta, rdzenie, wiesz o tym, tak?
Course.
przepraszam. I musimy, z-,
On Gomi H D servers.
Kors.
musimy rozwalić rdzenie po lewej i po prawej stronie u nich, a oni muszą nasze. Więc trochę to trudne. Macko, gdzie jesteś?
Maćko, pomagam ci!
Ja też ci pomogę!
Pomagam ci, bo ty jesteś moim friendem.
Ubiegamy. O, shit.
Ja idę, ja idę zaatakować typa, wygram to.
No.
Z P V P jestem...
Już zginąłem. To jest... To jest...
Dobra, ja, ja go dojadę. O kurde, co on tak bije? Ej, on ma jakiegoś boosta.
Co to jest?
To jest cheater!
What the fuck?
Ej, go się nie da zabić, on ma...
Cheater!
Stary, on ma koksa, nie cheater.
Co to jest?
Ty,
Aha, cheater.
On ma
O fuck, spadłem.
spadłem, spadłem. Ej, on czterech nas zabił, co za cheater.
Ja... LOL. What the fuck?
Oh, that's sad. Well, my friends, there are so many cheaters.
Mhm.
No, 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 I, I, I'm kidding.
O nie, telefon u mnie dzwoni.
Oh my god!
Nie chce mi się odbierać.
Tego nie słychać nawet.
Ale umie słuchać, bo ja go nagrywam przecież. To nieważne, telefon dzwoni. Dryn, dryn, dryn. Dryn, dryn, dryn.
Co się dzieje? <laughs> Dryn, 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 dryn.
Dryn, dryn, dryn. W ogóle musimy zaatakować, zaatakować jakiś rdzeń, bo musimy to wygrać.
Dawaj, Frox, dawaj, dojedziemy najpierw tego typa.
Dojedziemy go.
Czy tu są jakieś życia, że tak powiem?
Boże, telefonie, nie dzwoń do mnie teraz!
Typu, że nie wiem... Ma...
Gram Minecraft! No głupi telefon!
Co się dzieje?
No nie, spadłem.
Mamo, ja gram w Minecraft, please, please, nie dzwoń do mnie.
Ply, plyzma mama.
Please.
Macko, Macko, pokaż, jak potrafisz polski i powiedz jakiś wierszyk.
No to siema, siema, ja jestem, no, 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 siema, nazywam się Jarek, mam czternaście lat i nazywam się, tak, nazywam się.
Właśnie. Naziwam się. Dawaj, Maćko, jedziemy.
Siema, Abra, what the first?
Abra, idę do ciebie i ci pomogę.
Jo. Co my mamy robić?
Well, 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 uh,
Tu jest rdzeń, czaisz? Widziałeś o tym?
No.
this, um, uh, ty musisz
No
Widziałeś, że tu jest ten
to
kurde!
rdzeń?
O, już?
Dobra.
fajnie, udało się.
Dobra, czekajcie na mnie, bo muszę...
Dobra, G G.
Tak.
Ja muszę to widzieć, bo ja tutaj nad dojść nie mogę.
I to, i, i ten drugi kor jest tam.
Ty.
Abra, jak enchantować?
Nie mam pojęcia.
Eee...
Było oglądać filmy Macko.
Shit.
No właśnie, zapraszam w ogóle na, na filmy Macko, mam nadzieję, że coś
Ja
Abra, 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 abra,
rozumiałem,
oglądałem
abra, abra, abra,
rozumiecie.
filmik i wiem, co robić.
abra, abra. Wejdź, wejdź, wejdź.
Biegnę.
Zastawaj, zastawaj, zastawaj tego, zastawaj tego.
Dobra, dobra.
I, I will destroy. Oh shit, oh shit!
Żelazo!
Dobra, psuję go, psuj go.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, okej.
O ciul.
Dobra, zabity.
Okej, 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 okej.
Zastawiam.
Dobra, walczcie tam, mam nadzieję, że dacie radę.
Zastawaj, zastawaj. Już, już będzie, będzie, tak będzie. Wygraliśmy!
Dobra, udało się.
Wygraliśmy!
A i dopiero
Wygraliśmy!
Przyjaciela, jesteśmy najlepszymi
wbił.
A, a wiecie, coś najśmieszniejsze?
Minecraftermi na świecie, haha! Woohoo!
Że ja, że ja praktycznie nikogo nie zabiłem i, i...
Bo jesteś nubem.
Tak.
Spokojnie, w następnej arence kogoś zabiję, więc jeszcze jedna arenka.
Macko, Macko i Abra najlepsi graci.
I, i Frox.
No, no wykerowaliśmy. Tak to jest, Frox.
Następna arenka, woohoo! Dobra, jesteśmy na trzeciej arence.
O, dobra, dobra, ja wykeruję teraz, bo to jest mapka, którą po prostu ja znam.
I idziemy po enchant, enchant, szybko po enchant. Ja idę na środek.
Szybko po enchant, bo jesteśmy Froxem.
Tak, o Jezu, gra mi się zminimalizowała.
Dobra, Ma Macko, ty je jesteś najlepszy, Macko, pamiętaj o tym.
No co?
A ja
Gdzie jest
No ale...
sobie przeskoczyłem na samym
enchant?
No ale what the fuck?
środku, tak?
No...
Dobra, przeskoczyłem,
Gdzie?
No...
przeskoczyłem, zabieram enchant.
O fuck.
Czy coś jeszcze jest na górze?
Eee, nie.
Wziąłem enchant, wziąłem enchant, wracać z nim?
Tak. Cho chodź, chodź do bazy.
Dobra. Spadłem z nim!
No...
Nie!
Ktoś mi po... postawił mi ktoś klocek pod nogami i się odbiłem.
No gówno, spadłem. Serio, nie będziemy mieli enchanta?
Ale co za... Co? No nie.
Tak nikt nie, nikt, nikt nie będzie miał
Stary, ale...
Ha!
enchanta.
O to chodziło, dobrze.
Ale zrozum, że ja bym go przyniósł. Bym go przyniósł, gdyby nie jakiś debil, który mi postawił klocka. Czaisz to?
Patrz jak już, patrz jak atakują.
Hehe, spadłem. Fajnie dzisiaj.
Spadłeś.
Tak, fajnie dzisiaj.
Coś Macko mas, coś Macko źle grasz dzisiaj.
Dobra.
Źle.
Bo ja, ja nie wiem, co to jest. A on, ono,
Ej,
Dobra.
ono tak
ej, jak...
Tu znowu... Ej, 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 ej!
tłukło.
To jest naprawdę cheater.
Słyszę, u Macka słyszę ten, tą myszkę taką tyn, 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 tyn.
Bo, bo, bo biorę Bottles of Enchanted.
O, mam, mam jakieś potiony.
Of Enchanting. Bottles of Enchanting. Daj.
Ej, ma, mam fajne ten, mam fajne potki. Mogą się przydać chyba.
Jakie potki?
Dobra. Eee, instant health.
O, fajnie, fajnie, fajnie. Tak, ja zrobię tutaj crafting tablet.
Iść tu na górę, czy tu już nic nie ma?
Hihi. Eee, enchanting bottles, tak.
A, enchanting. Czy wy... Ale po co? Po co nam butelki z enchantem?
No nie, o nic, bo nie mamy tego enchantinga, tak to jest, to, to jest.
Aha, spadłem, no nie! Ej, dobra, dawajcie, spotkajmy się we trzech i zaatakujmy.
Niszczę, czekaj, niszczę.
A gdzie ty już jesteś? Atakujesz?
Niszczę, niszczę im tego, kora.
Serio już?
Którego?
Tak.
Lewy, prawy, lewy, prawy.
Którego?
Lewy chyba. No lewy, lewy.
Okej, okej. Idziemy, idziemy do ciebie.
A gdzie ty jesteś, Macko?
Ja jestem na środku.
No nie! Koleś spadł na... Jego ciało spadło mi przed ekran.
No tylko cię nie widzę, gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo ciało mi wpadło na ekran i, i mi się przestało niszczyć.
Eee,
I... Jest! Dobrze.
tak, nice, nice, froxiu. Nice, nice, nice.
Dobrze.
They are coming.
Dobrze, ten tryb jest dla mnie.
Fajnie, froxiu, idziemy na, na drugi core.
O Boże święty.
Oh, shit!
What the fuck?
Poczekajcie na mnie.
On mnie przez ściany bije.
To co było za enchant, o, za knockback, no.
Mieliście enchant?
No nie, ale o, on ma jakiś knockback, bo nie wiem, co to było, tak jakoś, what the fuck?
Dobra, mam, mamy lewy kor, jeszcze prawy i wygramy z to. To jest najłatwiejsza chyba mapka.
Dobra, zabiłem tutaj trzech typa. Ej, dobra, gdzie jesteście? Poczekajcie na mnie, dopiero co się zrespiłem.
Środek, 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 środek,
A ja na środku nie ma diaksa?
Poczekajcie na mnie, no.
środek.
Już nie ma diaksa, fuck. To co, to co idziemy, idziemy do prawego, tak?
Już już nie ma diaksowego typa. Poczekaj na, na, na abry, na abry, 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 abry.
Już, już idę na środek. Dobra. Czerwony też tutaj jest blisko, ale to nie będzie wielki problem.
Z boku, froxiu, z boku, z boku, z boku.
Ło, ale dostał!
Je, jestem tu z boku. Okej.
No, no, they are sniperinos.
No, gówno, spadłem znowu.
Let's go, guys, let's scare them.
Czekajcie, ja już do was idę. Jak nienawidzę skakać.
Oh shit! Oh no, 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 no! Okay, okay. Jeden typ jest u koru.
Co? Ej! Zrzuciłem go, ale też zginąłem. To poczekaj na mnie sekundę.
Okej.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Na, na respie.
Idzie do środku.
Naszym?
Tak.
O, widzę Macko.
To poczekam na was.
Shit, spadłem!
Ogólnie napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Mackiem, bo chętnie z nim ponagrywam.
Ja bym nie chciał, bo, bo, bo ta, bo, bo, bo frox jest
To tak. Ja mam nadzieję, że
Easy bot.
lepszym youtuberem.
cokolwiek rozumiecie, ale on gada takim
Frog, Frox jest
Jeżeli ja
łamanym
najlepszym, tak.
rozumiem, to tym bardziej widzowie.
angielskim, polskim.
Všichni lubię go.
Ej, dobra, ktoś już jest przy tym korze. A nie, to nie jest kor.
Ja, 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 niczego, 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 niczego.
To jest
To
Nie wiem, co to
kor, dobra.
jest.
jest. Nie, oni, nie. Oh, oh, no, no, they, he will kill me. No, no, no.
Nie, naprawdę, nie, oni są serio odpaleni, to są
Oh, sh.
Niszcz, niszcz.
serio haksy. Co za typek? O, to są serio haksy, co za typki.
No ja nie, nie.
Ale nie
Niszcz.
Jaki haksik?
wiedziałem. Nie wiedziałem.
No czemu?
What happened, guys?
Co?
Why you always lying, froxiu? Why you always lying?
Woohoo! O,
Je.
Why the fuck you lying?
Frostboy. Dobra, spadł. Tu jest linka, o, linii karton też jest odpalony, więc uwaga. Dobra. O, zabiłem go, jest easy. Kurde, dziesięć killi mama, wy?
Kurde. Ja, ja mam dwa.
Ja mam trzy.
Lel.
Ej, ja się jarałem z tych dwóch killi.
Yy, kor, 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 niczego nie popsułem.
Niszcz, niszcz go, niszcz go.
Okej, zostawcie.
Ja tu jestem, jestem przy tobie.
O, o, o. Okej, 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 okej.
A! Dwóch mnie bije! Dasz radę to zniszczyć?
Dobra, gdzie wy jesteście?
Tak, dam radę, dam radę, dam
Tak,
Jesteście po
radę, dam radę,
tak.
prawej czy po lewej?
dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę!
Wygramy to. Jest! Woohoo! Udało nam się.
Wow!
Wygrałyśmy tego, to jest fajnie!
I to była szybka runda. Dobra mapa, dobra runda.
Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak zanechte like, napište nějaký komentář a pokud ještě nemáte odběr, tak, tak, suba zostawte tak, Abra tutaj jest fajný uh, kanál v popis, kanál v
Yy, zostawcie też suba. E, uhu!
Woohoo!
popisu, tak, můj kanál,
I jeszcze był
Więc
tak.
Frox.
lajkować, komentować, wbijać.
Frox był, halo.
Lajkować, komentować,
Dzień dobry.
Froxa nie było.
subskrybować, frog, frog, frog,
Byłem.
Nie było Froxa.
nie, nie, frog, frog nie jest fajny, frog jest straszny ork.
Lajkować, subskrybować, wbijać na kanał Abry i Macka, jeżeli chcecie zobaczyć jako odcinek. Tylko uważajcie, uważajcie, bo mało będziecie rozumieć, ale ja rozumiem, bo...
Okej, okej, okej.
Ja rozumiem, bo jestem bardzo mądry.
Bo... O, zaczęło, zaczęło się.
O, o, o.
O, o kurde.
Okej.
Nie, nie, nie gramy wcale, nie.
No pozdrawiam, ciao!
Y, to cześć, cześć.
Cześć, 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 cześć.
Woohoo!
Frox się lubi w dupę, cześć.
Nie, nie.
<laughs>